Jak uczucia, jak wrażenia? Przygotowani?
Przygotowani. Na tyle, na ile to możliwe, jesteśmy przygotowani. A dopiero po wyjściu z sali się okaże, czy byliśmy przygotowani rzeczywiście. Udało się. 24 maja będę miał okazję zaprezentować aplikację Party Finder na wielkim wydarzeniu na scenie. Świetnie.
Czyli zapraszasz na imprezę.
Tak jest. Dziękuję.
Czujecie się przygotowani?
Ogólnie dobrze.
Tak, Znamy swój produkt.
Trochę niewyspani.
Ważne, żeby po prostu mieć tą swoją taką linię, która poprowadzi, żeby ładnie przedstawić wszystko. No i lekka nutka takiej niewiadomej oczywiście.
Jak na egzaminie.
Trochę tak.
Przyjechali przedstawiciele kolejnego startupu. Duży zespół. Będzie się działo.
Unicorn? Każdy się kwalifikuje na to, bo każdy robi innowacje, tylko w innej branży. Jeden robi w języku migowym, drugi w rehabilitacji, trzeci z kolei w finansach, a czwarty w finansowaniu startupów.
Żeby się wynagrać nawzajem.
Pogadaj jeszcze z kimś.
Panowie ze startupu którego?
Gesture to Speech. My robimy tłumaczenie języka migowego w oparciu o sztuczną inteligencję.
Ile czasu poświęciliście na wcześniejsze przygotowanie? Może tak zapytam.
O, to tak szczerze trzeba powiedzieć, że to było jakieś kilka godzin, tak? Samo przygotowanie prezentacji, przetrenowanie tego przed sobą to jest naprawdę czasochłonna rzecz, ale zawsze przynosi efekty. Przynajmniej no, w naszym przypadku miejmy, że przyniesie taki pożądany efekt.
Dwa słowa, jak się czujesz? Albo jak się czujecie?
Bardzo dobrze. Cieszy mnie to, że w końcu tutaj to wyszło poza nasze takie kręgi i mogliśmy się komuś pokazać. Jeszcze zostaliśmy docenieni właśnie złotym biletem. A więc też dziękujemy bardzo za taką możliwość i okazję, żeby tutaj być. Dobre nastawienie, uśmiech, myślę, że to już wystarczy, bo tak naprawdę sam ten startup to moim zdaniem jest dużym wow, żeby tutaj pokazać i nie trzeba żadnych fajerwerków, wystarczy po prostu powiedzieć, jaka jest historia i skąd to się wzięło.
Mieliśmy kilkanaście startupów, z którymi dzisiaj rozmawialiśmy. Bilety otrzymały tylko dwa startupy. To, co chciałbym przekazać startupom, które będą się zgłaszały do nas jeszcze na eliminację pod koniec marca i pod koniec kwietnia, to to, żeby zadbać również o to, nie ile pieniędzy potrzebujemy od inwestora, ale jaki mamy konkretny plan na wydanie tych pieniędzy, w jaki sposób chcemy zagospodarować te pieniądze oraz to, jak nasz produkt wygląda na tle konkurencji. To są te rzeczy, których zabrakło. Były bardzo duże kwoty, których ktoś potrzebuje, ale nie miał pomysłu na zagospodarowanie tych pieniędzy.
Może Przemek
Jestem pod wrażeniem. <laughs> Bardzo cenne wskazówki zwrotne, informacje zwrotne, na co należy jeszcze zwrócić uwagę, przygotowując tego typu prezentację. Niesamowicie cenne doświadczenie. Pierwsze w życiu, bardzo cenne.
Jak długo pan się przygotowywał na prezentację?
Odkąd stworzyłem projekt, czyli parę lat, <laughs> ponieważ ja i mój zespół bardzo w niego wierzymy, wiemy, że jest po prostu zwyczajnie potrzebny ludziom.
Jeśli chodzi o inne startupy, polecam startować w konkursach, trenować, próbować usłyszeć ten feedback, bo dzięki temu my możemy dostosować nie tylko swój model biznesowy i prezentację, ale też przede wszystkim zrozumieć, jak wygląda ten rynek i to nam po prostu pomoże w dalszym rozwoju i też przede wszystkim no, to, o co w startupach chodzi, tak, żeby to sprzedać i pójść dalej z tym.
O tym spotkaniu dowiedziałem się od znajomych i z mediów społecznościowych. Znajomi sami polecali, bo wiedzieli, że to jest dobre miejsce, żeby móc się właśnie pokazać i rozbudować networking.